Ja chciałem pokazać, że pójdę z nim na wymianę i nie będę go odstępował na krok. Kilka ciosów weszło, nie mogę powiedzieć, ze dwa razy poczułem na szczęce siłę jego ciosu.
Zasięg był ewidentnie po twojej stronie, było to widać, ale bardzo mało korzystałeś z nóg. Łukasz o tym krzyczał z narożnika, czemu tak mało tych kopnięć było?
Bo na początku nie mogłem złapać dystansu w ogóle, no widzieliście, że stałem w miejscu i po prostu szedłem z nim w wymianę. Dopiero teoretycznie w trzeciej rundzie zacząłem go kąsać, gdzie on praktycznie razu mnie nie trafił, a ja lewym to no mnóstwo tych ciosów weszło. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Plan był taki, żeby go kąsać frontami, ale ze dwa uderzyłem i poczułem, że on dobrze to wybrania. No wiadomo, kickboxer. Ja nie jestem, nie wywodzę się z kickboxingu, więc, więc ciężko było mi trochę złapać dystans.
No właśnie, powiedz mógł powiedzieć, jak to jest. Walczyłeś, jak ja sam powiedziałeś, z pięściarzem, z kickbokserem, który no tutaj jakby w tej dziedzinie akurat zdecydowanie się specjalizuje. Jak się z nim walczyło? Czy to był dla ciebie taki pojedynek, który faktycznie był wyjątkowy pod tym względem, jeśli chodzi o twoje dotychczasowe występy?
No, tak jak mówisz, ja ogólnie chciałem pokazać, że daję już widowiskowe walki, nie chcę zanuda, zanudzać rywali, chcę sprzedawać pay-per-view, chcę, chcę, żeby ludzie zaczęli mnie oglądać. Nie stawiam już na to, żeby wygrywać, tylko żeby dawać e, dobre walki i to mi wpoił e, trener Zaborowski, nie?
Grzegorz Szulakowski wygrał swoją walkę, dał jasny przekaz, że czeka, jest gotowy na tą walkę o pas, czeka na taką propozycję, ale powiedział, że jeżeli włodarze zdecydują się stawić go z tobą, to oczywiście podejmie rękawice. Jakie jest twoje stanowisko w tej sprawie? Czy ty już chcesz, jesteś gotowy na Mateusza Gamrota, czy jeszcze jeden przystanek w tej kategorii lekkiej, de facto lekkiej, bo dzisiaj był catchweight, chciałbyś stoczyć?
Co bym chciał? Wiadomo, że chciałbym stoczyć walkę o pas. No, jak dostanę walkę o pas, dostanę title shota, to bardzo chętnie ją przyjmę i, i jeżeli dostanę sygnał od K S W, że mam być gotowy na narodowy, jak ktoś wypadnie, jakaś kontuzja, no to na pewno będę, bo to jest historyczna gala. Jeżeli Szuli chce się bić, no to ja też nie mam nic przeciwko. No. Ja już go raz wyzwałem do pojedynku, chciałem z nim walczyć na tej gali, żebyśmy byli wyżej w rozpisce, żeby było to fajne show. Niestety nie przyjął wyzwania, wolał walczyć z Pięzinią, nie wiem, no. To już nie ode mnie też zależy, sami wiecie, nie?
To powiedz jeszcze na koniec w takim razie, jak, jaki typ dajesz na walkę, która odbędzie się na Koloseum, na Stadionie Narodowym? Mateusz Gamrot czy Norman Parke?
Myślę, że Mateusz Gamrot nie będzie miał większych problemów z Normanem. On ma podobny, znaczy ma styl taki, że próbuje przewracać, a Mateusz jest wybitnym zapaśnikiem, więc no ciężko będzie go przewrócić. Mi się wydaje, że z Mateuszem trzeba bić się w stójce i próbować go nie dać się przewrócić, a nie... Myślę, że Norman nie ma zbytnio szans, według mnie.
Powiedz, tak troszeczkę inny klimat gali K S W, zupełnie odmienny od tego, co do tej pory chyba i wy się przyzwyczailiście, i my się przyzwyczailiśmy, pod namiotem sobie stoimy elegancko, tutaj naokoło deszcz pada, jak ten klimat ten ci odpowiada?
Tak jak mówisz, no K S W przyzwyczaiło mnie trochę do innych warunków. Jeżeli chodzi o samą klatkę, tam walkę i to bardzo fajnie, tu nie mam zastrzeżeń, jeżeli, no ogólnie nie mam zastrzeżeń, ale ten namiot, ta mata, no trochę wyjście, jeżeli chodzi o samo przejście do, do klatki, no zrobiło na mnie, no K S W przyzwyczaiło mnie do czegoś innego, że tak może powiem to.
A powiedz, jak tam pod tym prysznicem jest, bo tam tak patrzyliśmy sobie taki.
No właśnie jeszcze nie byłem i nie wiem, czy w ogóle pójdę, czy nie poczekam do, i nie pójdę sobie do hotelu i tam się niespokojnie wykąpę, bo ta ubikacja i to wszystko, no, wolę być trochę śmierdzącym, ale i iść się wykąpać normalnie w hotelu.
Dziękujemy ci bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję, chciałbym jeszcze podziękować wszystkim sponsorom, moim nowym menadżerom ze wspieramy kropka com kropka p l. Bardzo chciałem podziękować dietetykowi, który się podjął wyzwania, żeby, żeby zbić tą wagę, i mojemu trenerowi od przygotowania fizycznemu, z którym podjąłem teraz współpracę i widać było, że tlenowo stoję na bardzo wysokim poziomie. Myślę, że dwie rundy jeszcze bym zrobił. No i z-, trenerowi Zaborowskiemu, Pepłowskiemu i Emilowi Grzelakowi za wprowadzenie nowej jakości w moim stylu walki. Dziękuję.